Cześć, super gościć Cię na macie czternastego dnia EXPREDDS Camp. Chciałabym Ci bardzo pogratulować, dlatego że jak zrobisz ten dzisiejszy trening, to połowa naszego kampu będzie już za Tobą. Koniecznie daj mi znać, jak poszedł Ci ten drugi tydzień naszego wyzwania. Jestem bardzo ciekawa. Spójrz na treningi, które się pojawiły w tym drugim tygodniu. Zastanów się, który przypadł Ci najbardziej do gustu. Możesz go komuś udostępnić, skomentować, zostaw lajka. Pamiętaj, że jest to dla mnie naprawdę bardzo, bardzo ważne. I uwielbiam uczestniczyć tutaj z Tobą w tym obozie, więc czytając wszystkie komentarze naprawdę nakręcam się tutaj do działania i bardzo lubię Was poznawać, bardzo lubię wiedzieć, jak Wam idzie, jak podobają Wam się treningi, jak sobie z nimi radzicie. Dlatego bądźcie aktywni, bardzo Was proszę. Słuchajcie, do dzisiejszego treningu będzie nam potrzebny roller. Mamy tylko dwadzieścia minut, więc zrobimy takie konkretne, ekspresowe rolowanie, wchodząc do takich jakby najważniejszych według mnie pozycji. Przygotuj się i zaczynamy. Zacznijmy sobie, słuchajcie, od góry i od rozluźnienia mięśni podpotylicznych, czyli mięśni, które łączą mi głowę z szyją. Leżymy, kręgosłup ułożony neutralnie i teraz staramy się obracać głowę z prawej strony na lewą. Zrób jeszcze taką drugą brodę i tak mocno napieraj szyją na wałek. Na razie pracujemy w takim pełnym zakresie, czyli od prawej strony do lewej, w całości masując potylicę, masując mięśnie podpotyliczne, czyli te mięśnie, które łączą głowę z szyją. Super. I teraz delikatnie pod kątem ustawmy nasz roller i będziemy pracować tylko i wyłącznie nad jedną stroną. Prawa, lewa, u mnie akurat jest to lewa, czyli jakby opuściłam sobie z lewej strony wałek delikatnie do dołu i masujemy. Mocno dociskam, napieram głową na wałek. Chcę to intensywnie poczuć i tak wchodzę jeszcze jakby tutaj blisko do ucha. Na pewno to czujesz. Głowa cofnięta w retrakcji, dzięki temu jeszcze mocniej będziemy napierali głową, mięśniami na wałek i już tylko pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wałek wraca do centrum. Pochylamy go teraz niżej od prawej strony, jeżeli tak jak ja wcześniej zaczęłaś od lewej, i masujemy prawą stronę. Znowu dociskam mocno szyję do wałka. Masuję, otwieram, rozciągam. Szukam tych punktów, które są najgorsze.
Mocno dociskamy, masujemy potylicę. Głowa cofnięta. Super. I jeszcze dopychasz. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wyciągamy wałek spod odcinka szyjnego i chciałabym, żebyśmy położyli go teraz pod odcinkiem lędźwiowym. Na razie jeszcze nie wchodzimy na miednicę, czyli wałek leży pod dolnymi żebrami nad miednicą, czyli centralnie właśnie odcinek lędźwiowy. Dociągamy uda do brzucha i kręcimy kółeczka zgodnie z ruchem wskazówek zegara, mocno przenosząc nasze ciało na boki, tak żeby ten wałek po prostu w te boki się tutaj mocno wbijał. I już tylko pięć, cztery, lecisz mocno na bok, trzy, dwa, jeden. I teraz odkręcamy to samo w drugą stronę. Pamiętaj o tym mocnym przenoszeniu ciężaru ciała na bok. Dobra? siedem, sześć. Wciąż jesteśmy na odcinku lędźwiowym. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Obniżamy wałek w taki sposób, żeby znajdował się on już na kości krzyżowej. I kiedy będziemy ruszać, chciałabym, żeby Twój pośladek wbijał się w wałek. I my tutaj jesteśmy stosunkowo wysoko, ok? Czyli jesteśmy w górnej części miednicy, ale już na pośladku. Dziesięć, dziewięć, osiem, siedem. To boli. sześć, zwłaszcza jak tutaj pośladek wchodzi. cztery, ale właśnie o to nam chodzi. trzy, dwa, jeden i znowu kręcimy kółeczka zgodnie z ruchem wskazówek zegara. dziewięć, osiem, w pełnym zakresie ruchu siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i odkręcamy dziesięć, dziewięć, kolana cały czas złączone, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Wyciągamy wałek i kładziemy go, słuchajcie, pod łopatkami. Podnosimy do góry biodra i zwijamy się w takiego ślimaczka i masujemy sobie okolice łopatek. Schodzę do dolnych żeber, czyli dolna część odcinka piersiowego. Mocno łokcie są złączone, dlatego że jak najbardziej chcę zsunąć łopatki z tułowia, tak żebym fajnie mogła pomasować, porolować prostownik i właśnie te mięśnie tutaj w okolicy łopatki. Mocno schodzimy, poprawiamy, jeżeli jest krzywo. I jeszcze tutaj ta okolica łopatek. Teraz możemy pójść troszkę wyżej, czyli już nie schodzimy tak nisko do dolnej części odcinka piersiowego. Teraz idziemy do górnej części odcinka piersiowego. Tak, żebyś jeszcze czuła, czuł, że się fajnie masuje, ale jak już wejdziemy za mocno na szyję, no to też stracisz tą taką siłę dociskania i wtedy ten masaż już nie będzie tak intensywny. Więc jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Kolejne bardzo ważne mięśnie przed nami, czyli pośladki. Siadamy. Akurat ja teraz siadam lewym pośladkiem na wałku. Opieram kostkę przed kolanem prawym i masuję sobie na razie bok pośladka. Idę od dołu do góry. Jeszcze nie masujemy pod spodem okolicy guza kulszowego, bo to będziemy robić za chwilę. Na razie jesteśmy jakby od guza kulszowego do góry, do miednicy i na boku bardziej. Ok? dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Przejdźmy teraz bardziej do centrum, do kości krzyżowej i masujemy góra-dół, kość krzyżowa. Ok, i idziemy do guza kulszowego. Kość krzyżowa z boku, końcówka miednicy na górze i dochodzimy do guza kulszowego i tam na pewno czujesz dużo różnych przyczepów. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Teraz zrobimy sobie to samo na drugą stronę, czyli na razie opieramy i przechodzimy, słuchajcie, na maksa do boku, ok? I masujemy bok. Pochylamy się tutaj mocno, tak delikatnie próbujemy też wejść na biodro. Dobra. I idziemy bokiem od góry do dołu maksymalnie. Zwłaszcza nie zapomnij o tej górnej części pośladka, ona jest bardzo, bardzo ważna. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Idziemy teraz do centrum. Noga zostaje i masujemy część bliżej do kości krzyżowej. Góra, dół i dochodzimy tutaj tak stosunkowo nisko, żebyśmy poczuli też wejście na ten guz kulszowy. Dobra? I hop. Góra, dół. Mocno, intensywnie, jest to bolesne, staraj się walczyć z bólem oddechem. Jeżeli coś boli Cię bardzo i nie możesz ruszać, to po prostu się zatrzymuj i e, oddychaj, dociskając ten bardzo bolesny punkt. I już słuchajcie, tylko siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Wracamy do pierwszego pośladka, który masowaliśmy i teraz siadamy Siadamy na wałku i masujemy guz kulszowy. Jesteśmy troszeczkę do boku. Masujemy, słuchajcie, guz kulszowy tutaj em, już w tej części, na której jakby siedzimy, dobra? I wychodzę przód, tył i jakby tak przechodzę moim pośladkiem po tym guzie kulszowym, ok? Ciężar ciała jest tutaj mocno. Jeżeli chcesz, możesz jeszcze oprzeć tą drugą nogę. Ok, tak żeby dociążyć ten pośladek. Ok, i tutaj już pracujemy prosto, dobrze? Guz kulszowy i idziemy jakby nad guz kulszowy i pod guz kulszowy, nad i pod dziesięć, czyli on tak przeskakuje przez ten wałek i na pewno czujesz, bo to jest nieprzyjemne, tam się bardzo dużo różnych mięśni przyczepia, więc rzeczywiście tam <laughs> odczuwamy to niefajnie. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zejdźmy teraz trochę niżej. Jesteśmy na tyle uda, ale przy guzie kulszowym. I teraz chciałabym, żebyś poruszała, poruszał stopą do środka na zewnątrz. I na pewno poczujesz tutaj, jak te mięśnie przy guzie kulszowym, ale już na udzie, e, fajnie się masują. Otwórz klatkę, wyprostuj się tutaj, dobrze? To jest bardzo nieprzyjemne, staramy się też trzymać stopę naciągniętą, żeby właśnie te mięśnie, słuchajcie, mm, jeszcze bardziej rozciągnąć. I machamy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pamiętaj, jesteśmy na udzie, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Przechodzimy na drugi pośladek. I to samo z drugim pośladkiem. Ja sobie daję tą drugą nogę tutaj do góry, żeby po prostu jeszcze było trudniej, ciężej. I przechodzę. Guz kulszowy. Góra i do dołu. Czyli jestem na udzie, jestem na pośladku. Na udzie, na pośladku. I w połowie po prostu mi przeskakuje fajnie guz kulszowy tutaj. To jest bolesne. Chciałabym, żebyś to czuła. Czuł. I tak te mięśnie tam przeskakują. To też chciałam, żeby było odczuwalne wyraźnie. I słuchajcie, siedem, sześć, szukaj tych najgorszych punktów, pięć, cztery, jak cię nie boli, zmień wałek, trzy, dwa, to znaczy, że jest po prostu za lekki, jeden. Poprawiamy pozycję, stopa na siebie.
Jestem na udzie, ok? I ruszamy nogą. Do środka, na zewnątrz, do środka, na zewnątrz. Plecy są wyprostowane. Wypnij pośladki. Właśnie chcemy fajnie tutaj, słuchajcie, rozciągnąć cały tył uda. A jeżeli nasze pośladki będą schowane pod siebie lub tu się będziemy garbić, no to niczego tam nie rozciągniemy. Trzymamy jeszcze dziesięć. Otwórz klatkę dziewięć, machasz. osiem, znowu ma to być nieprzyjemne. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Wychodzimy. Ulubiona część, pasmo biodrowo-piszczelowe. Noga do przodu. Na razie jesteśmy na górze, przy biodrze. Trochę pośladek, trochę biodro. Trzymam nogę w górze. Możesz na przykład położyć ją na czymś, co się dobrze ślizga. To wtedy też łatwiej się pracuje. I lecimy góra, dół dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Teraz przechodzę sobie niżej i lecimy dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Idziemy, słuchajcie, na drugą stronę. Na razie tutaj ta część na górze, to jest okolica biodra. Ja się tak delikatnie tutaj w tej pozycji rotuję, żebym mogła sobie pójść tak troszeczkę na pośladek, ale nie mocno. I lecimy góra, dół dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I lecimy niżej, bliżej do kolana i hop dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Super. Wychodzimy. I teraz jeszcze chciałabym, żebyśmy sobie na zakończenie rozmasowali obszerny przyśrodkowy, czyli tutaj mięsień znajdujący się nad kolanem i troszkę bardziej przyśrodkowo. Więc słuchajcie, kładziemy wałek pod kolanem. Druga noga do góry, zgięta w kolanie i lecimy. Góra, dół. Troszeczkę próbuję zrotować moją stopę na zewnątrz. Dzięki temu e, lepiej będę tutaj, słuchajcie, na tej części e, wewnętrznej. Teraz bardzo ważne, w tej pozycji musimy trzymać odcinek lędźwiowy, dobra? Dlatego, że odcinek lędźwiowy, on się tutaj będzie chciał zapadać i wtedy nas będzie bolał kręgosłup. Dlaczego odstawiam tą drugą nogę tak wysoko do góry? Bo tam super rozciągam pachwinę. Więc podnieś ją do góry, kolano w tej nodze zgięte do kąta dziewięćdziesiąt i jeszcze mobilizujemy tutaj pachwinę. Wzmacniamy brzuch i już tylko siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wychodzimy, druga strona to samo, pamiętaj, jesteśmy tylko nad kolanem, dzisiaj jest taki ekspres i robimy jakby takie najważniejsze, najważniejsze miejsce. Zobacz, ta noga tutaj idzie wysoko, wysoko do góry. Rozciągam pachwinę, staram się dociągnąć pachwiną tej nogi tutaj do ziemi. Brzuch jest aktywny, dno miednicy pracuje. Dużo nóg mamy tutaj podczas tego obozu, więc na pewno czujesz na maksa, jak to boli. Oddychaj. Pamiętaj, walczymy z bólem oddechem. Jeszcze dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wychodzimy z pozycji. Jeszcze na chwilkę na zakończenie usiądźmy sobie, słuchajcie, w siadzie z krzyżem. Zamknijmy oczy. Kręgosłup jest fajnie, neutralnie ułożony. Klatka piersiowa otwarta, wdech nosem. I wydech ustami. Wdech nosem. I wydech ustami. I ostatni raz wdech. I wydech. Bardzo Ci dziękuję za naszą dzisiejszą sesję treningową. Dzisiaj się regeneruj, dlatego że jutro lecimy z fajnym, intensywnym treningiem, więc chcę, żebyś była gotowa, żebyś był gotowy. Cudownej reszty dnia i do jutra. Cześć!